Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale YouTube Dobrerowery.pl. Zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj tradycyjnie, jak to w poniedziałek, zapowiedź tego, co czeka nas w nadchodzącym tygodniu. Jednak zanim do tego przejdziemy, muszę Wam podziękować za 2 miliony wyświetleń, bo nasz kanał zaliczył już jakoś w ten weekend ponad 2 miliony wyświetleń. Bardzo Wam za to dziękuję, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, te pozytywne, te negatywne, za wszystkie subskrypcje, których jest już prawie 10 tysięcy i za ten cały rozwój tego kanału, który się dzieje i który ostatnio się zdecydowanie zdynamizował. Także fajnie, że reagujecie coraz bardziej pozytywnie na nasze materiały, nasze filmy, jesteście coraz bardziej aktywni. Oczywiście zachęcam Was do dalszej aktywności, odwiedzajcie również naszego Facebooka, Instagrama, bo tam mam nadzieję, że jest coraz więcej interakcji, interaktywności z Waszej strony, która pozwala Wam również w jakiś sposób wpływać na kształt tego kanału i na te materiały, które tutaj oglądacie. W tym tygodniu będzie się oczywiście działo całkiem sporo. Mam dla Was recenzję, między innymi przyjrzymy się tanim kaskom trailowym Gianta, które są taką fajną propozycją dla osób, które poszukują niedrogiego kasku, który jednak dużo bardziej spełnia wymogi współczesnego kolarstwa górskiego niż takie tradycyjne kaski cross country. Będą też poradniki, opowiemy sobie między innymi o tym, za co warto dopłacać, szukając nowego roweru, i opowiemy sobie też o tym, za co nie warto dopłacać, czyli podsumujemy takie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, kiedy szukamy nowego roweru, i przy okazji pomówimy też o takich, które po prostu lepiej zostawić w spokoju, czy lepiej nie sugerować się opiniami sprzedawcy, który będzie nam mówił, że koniecznie musimy mieć to czy tamto lepsze w rowerze i z tego powodu warto dorzucić kolejny milion złotych do zakupu nowego roweru. Także tym się zajmiemy w tym tygodniu, może będzie też jakaś niespodzianka. Oczywiście zachęcam Was też do subskrypcji naszego profilu na Stravie, do śledzenia nas na Stravie, to tam zobaczycie wszystkie nasze treningi, zobaczcie, gdzie jeździmy, gdzie testujemy rowery. Bądźcie z nami, pamiętajcie, że kolejny filmik już w środę. Widzimy się tradycyjnie w środę, w piątek i w niedzielę około godziny 21. Tam filmiki się będą cały czas pojawiały. Także jeszcze raz wielkie dzięki za te 2 miliony wyświetleń. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy się tutaj cieszyć i świętować kolejne 2 miliony, a może już w końcu te 5 milionów, bo to jakaś taka bardziej okrągła kwota będzie. Do zobaczenia, widzimy się już w środę. Trzymajcie się.